Hej wszystkim, hej moi drodzy. Dzisiaj moja mama zapytała się mnie: dziecko, na jakie ty w końcu chcesz iść studia? Moja odpowiedź była prosta, nie wiem. Nie mam ostatnio pojęcia bladego, co ja robię ze swoim życiem. Także musimy to zmienić i musimy ogarnąć trochę moje życie. Miałem powiedzieć twoje życie. Nie wiem, jeżeli musisz ogarnąć swoje życie, to też ogarnij swoje życie. Może to jest jakiś znak od wszechświata, I don't know. Pisaliśmy w piątek próbną maturę z matematyki. Mieliśmy o nią o połowę mniej czasu niż powinniśmy mieć, bla bla bla, to już przerabialiśmy w poprzednim vlogu. Obejrzyjcie go, bo mi zasięgi spadły, okej? Poszło mi chyba całkiem git. To, co umiałam, to zrobiłam, to, czego nie umiałam, to wystrzelałam, a to, czego w ogóle nie widziałam wcześniej w życiu na oczy, to zostawiłam po prostu i tyle. Dzisiaj w końcu pisałam ostatni raz w moim życiu, mam nadzieję, sprawdzian z funkcji kwadratowej po raz trzeci w tym roku szkolnym. I mam nadzieję, że nie wydaje mi się tak tylko co? Mam nadzieję, że to nie jest tylko moje wrażenie, tylko że faktycznie mi poszedł dobrze, bo trochę od niego zależy moja sytuacja z matematyki w tym roku. Dzisiaj nie mam bladego pojęcia, co mam ze sobą robić, bo jestem trochę jobless, nie będę tego ukrywać. Mam do dokończenia trochę WOS-u, w sensie władzy w Polsce, sądach i tak dalej, w systemie sądownictwa. Nie ma tego dużo. Jakoś będę coś tam robić z tym. Też zaraz będą święta, zaraz potem będą ferie, także jakby mam kupę czasu na to, żeby się zajmować jakimiś takimi rzeczami. Ostatnio uczę się tyle, co w ogóle i więcej czasu spędzam na czytaniu książek, dlatego opowiem wam, co ostatnio mi się udało przeczytać, bo zanim co do czego, słuchajcie, kalendarz z Eweliny Kosmetycznej. Jak to może być prawilny vlogmas bez otwierania kalendarza adwentowego? Mamy pomadkę czerwoną, taką mocno czerwoną. Pewnie jej za często nie będę używać, o ile w ogóle. Z reszty tego kalendarza jestem naprawdę zadowolona, także to może sobie leżeć. Okej, książki. My przeciwko wam, czyli drugi tom Miasta Niedźwiedzia, o którym mówiłam wam w poprzednim filmie. Dużo tam mówiłam o tej książce, tam jest chyba jakiś 5-minutowy segment o niej, także zapraszam. Bardzo mi się podobał ten tom. Ten tom skupia się na postaci Benjiego, a ja wam mówiłam ostatnio właśnie, że to jest moja ulubiona postać z tej książki. No, piękna historia. Mamy rozwinięte wątki, które w tamtym tomie były trochę może pominięte. Znaczy no nie tak rozbudowane, więc fajnie, że są rozwinięte. Mamy też parę nowych postaci, które są absolutnie fantastyczne. Jest chłop, który nazywa się Temu. Tak, mnie też to bardzo rozśmieszyło. Jest super postacią i naprawdę, Boże, to jak te postacie są rozbudowane ogólnie i jak można je jeszcze sobie, wiecie, jakoś tam rozwijać i ile można by o nich rozmawiać, to jest coś niesamowitego. Przeczytałam pierwszy tom Podzielonych Neala Shustermana, to jest ten sam autor, który napisał Kosiarzy. Fantastyczna seria, polecam przeczytać Kosiarzy. A jeżeli chodzi o Podzielonych, to bardzo mi się ta książka podobała i mam ze sobą teraz drugi tom i właśnie go czytam. Ogólnie mamy tutaj taki case, że w świecie tutaj przedstawionym rodzice między 13 a 18 rokiem życia dziecka mogą decydować o tym, żeby go rozszczepić na organy.
I żeby te organy po prostu mogły pomóc innym ludziom. Tak na przykład ktoś ma chore serce, więc dostanie nowe serce od tego dziecka. I to jest jak najbardziej legalne, wspierane i tak dalej, także picobello, wszyscy zadowoleni. No i mamy po prostu tutaj grupę nastolatków, którzy uciekają od tego rozszczepienia, nie chcą po prostu zostać rozszczepieni na części pierwsze. Znaczy nie chcą, tak po prostu się im układa w życiu, że uciekają od tego. No trochę się odzwyczaiłam po prostu od takiego stylu pisania młodzieżowego typowo. Na początku miałam takie trochę... Potem się tam pojawił wątek romantyczny, który mimo tego, że miał moim zdaniem lepsze podstawy do tego, żeby się rozpocząć niż w Kosiarzach na przykład. Ogółem rzecz biorąc, na przestrzeni książki był gorszy niż w Kosiarzach. Dużo gorszy. No, będę niestety porównywać jedno do drugiego. Mamy tutaj niezłe plot twisty w tym pierwszym tomie. Byłam naprawdę zaskoczona, nie spodziewałam się takiego obrotu spraw. Koniec końców bardzo mi się to podobało. Bardzo mi się spodobał sam pomysł na ten świat i to, jak to zostało poprowadzone. Także mam za sobą drugi tom. Po wydarzeniach, które były na końcu pierwszej części, to tutaj jestem trochę dalej zaskoczona tym, co tutaj dalej się odbywa. Jestem na jakiejś setnej stronie dopiero, także będę czytać, na pewno was będę tutaj update'ować. Będę robić teraz notatki z WOS-u, mimo tego, że trochę mi się nie chce, ale to jest jedyna produktywna rzecz, na którą teraz mam jakąkolwiek ochotę, chociaż upiekłam dziś szarlotkę i wyszła taka dobra, Boże. Jak jestem w tej szkole po 4 godziny dziennie, to czuję, jakby mnie tam wcale nie było. Mam tłuste włosy, także nie komentujmy tego, jak wyglądam, ale byłam u lekarza i dowiedziałam się, że mam krew jak u niemowlęcia. Ewelina, moment. Dzisiaj mamy 10, moi drodzy. Tym bardziej nie wiem, gdzie on jest. Znowu coś pod oczy. Tyle wiem. Są jakieś płatki pod oczy w płynie. Co? Redukują krowie stopy? O cholerę chodzi. Nie, chętnie przetestuję coś takiego, <laughs> nie wiem, okej.
Słuchajcie, chciałam się z wami podzielić moim dzisiejszym osiągnięciem. Zasnęłam na korkach z matmy. Dosłownie siedzę i rozwiązuję zadania w jednej chwili, a w drugiej chwili śpię. Ciekawe doświadczenie, no nie powiem. Ale próbowałam znowu dowiedzieć się, jak pisze się wypracowanie na maturze z WOS-u. Ja przepraszam za to, jak wyglądają moje włosy, bo one wyglądają tragicznie, ja zdaję sobie z tego sprawę, zaraz je umyję. Próbowałam się dowiedzieć, jak pisze się wypracowanie na maturze z WOS-u i dalej nie mam bladego pojęcia. Liczyłam na to, że przyjdą mi dzisiaj książki i będę mogła wam zrobić piękny haul książkowy. Niestety nie przyszły mi jeszcze. Także jedyny haul, jaki mogę wam zrobić, haul zakupowy do szkoły. Zeszyt do matematyki. Kolejny, ponieważ mój zeszyt, który posiadam obecnie, to jest mój zeszyt obecny. On jest już w dosyć opłakanym stanie, ale ma 100 kartek, także myślałam, że starczy mi do końca roku. Nie, minęły dopiero 4 miesiące szkoły i ja tutaj mam dosłownie kilka stron wolnych. Także musiałam się zaopatrzyć w kolejny. On jest Action, polecam, one są fajne. Zrobiłam wczoraj właściwie większość notatek z WOS-u, które miałam zaplanowane, żeby dokończyć w najbliższym czasie. Muszę zrobić notatkę o obecnej konstytucji polskiej, o procedurze uchwalania ustawy budżetowej i zmiany konstytucji i jakieś tam trybunały konstytucyjne, KRS i tego typu rzeczy. Myślę, że to są rzeczy, którymi zajmę się w najbliższej przyszłości, ale nie chciałabym się nimi dzisiaj zajmować, jeżeli mam być z wami szczera. Zrobię jakiś arkusz z WOS-u, żeby było trochę ciekawiej, żeby się nie nudzić i żebyśmy mogli się wspólnie pośmiać.
Tutaj przyszłam pogadać o wszystkim i o niczym. Zrobiłam bardzo dużo z WOS-u. Tyle. O ustawie budżetowej i o tej konstytucji, bla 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 bla. Nie chciało mi się więcej, bo jakby będę szczera, nie śpieszy mi się nigdzie z tym. I zrobiłam połowę arkusza z zeszłego roku. Łatwe te zadania były, także nic tutaj mi większego problemu nie sprawiło. Jest git, taką maturę mogę pisać. Czytam sobie Podzielonych ten drugi tom i jest zdecydowanie gorszy od pierwszego. To jest po prostu masakra. Nie wiem, o co chodzi. Pierwszy dostał ode mnie, no tam niecałe 5 gwiazdek, no to takie 4,70, coś takiego, jakby piątki nie dam. Piątka jest za wysoką oceną. Ale tutaj od tego początku coś już mnie grało i po prostu z rozdziału na rozdział jest coraz gorzej moim zdaniem. Nie mam bladego pojęcia, o co tutaj chodzi. Może na końcu będzie jakaś wielka, niesamowita konkluzja, jakieś niesamowite rozwiązanie tego wszystkiego, co tutaj się dzieje, ale na razie mi się to nie podoba. Tak jak wam mówiłam wcześniej, że tutaj ten wątek romantyczny, który jest, miał troszeczkę większe podstawy do tego, żeby się wywiązać niż w Kosiarzach. To dalej już był gorszy. Tu jest jeszcze gorzej niż tam w tym pierwszym tomie. Naprawdę mi się ten wątek nie podoba i powiem wam, że ja naprawdę bardzo długo nie lubiłam żadnych wątków romantycznych w książkach i jakbyście mi powiedzieli, że jest jakikolwiek wątek romantyczny w książce, to ja bym jej w ogóle już w życiu nie przeczytała. Udało mi się pokonać moją awersję do wątków romantycznych w książkach i naprawdę czytałam kilka książek, gdzie ten wątek romantyczny nawet mi się podobał. Bardzo. To nie. No wiecie, mamy tu sytuację z cyklu takiego, że właściwie jest główna postać damska i główna postać męska. Muszą być razem. Muszą być razem. Muszą, bo inaczej świat po prostu by stanął na głowie, gdyby tak nie było. Plus jest ta książka mega chaotycznie napisana. Znaczy ogólnie w książkach Neila Shustermana bardzo dużo się dzieje. Ta akcja po prostu cały czas leci, ale tutaj to jest po prostu jeden wielki chaos. I dziwne to jest. Po prostu jest to dosyć dziwne. Zapomniałam kompletnie, że mam w przyszłym tygodniu jeszcze dwa sprawdziany. I szczerze mówiąc, nie uśmiecha mi się je pisać. Bardzo mi się nie uśmiecha ich pisać. Nie mam na to żadnego wpływu niestety. Bardzo chcę już przerwę świąteczną, naprawdę. Całe życie ogólnie bardzo lubiłam chodzić do szkoły. Teraz nie chcę w tej szkole być. Jeszcze mamy ferie w styczniu, także zaraz po świętach kolejne 2 tygodnie wolnego. Tylko szybka przerwa na napisanie matur próbnych. I znowu wolne. Tak, moi drodzy, mam wrażenie, że co tydzień na vlogu pokazuję wam się w związanych włosach, ale po prostu dlatego, że moje teraz mają taką długość, że nie jestem w stanie z nimi wytrzymać, jak nie są związane. Sama sobie wymyśliłam zapuszczanie włosów, nikt mnie do tego nie zmuszał. Mam wspaniałe wieści, ponieważ po pierwsze mam nowe książki, a po drugie poprawiłam pracę klasową z funkcji kwadratowej na 4.
Czuję się naprawdę niepowstrzymana, czuję się, że mogę wszystko w tym momencie. Dobra, książki. Mam dwie, ale tak, mam tutaj The Perks of Being a Wallflower. Po polsku to jest chyba Zalety bycia niewidzialnym. Ale wzięłam po angielsku, bo różnica wcale nie była wcale taka duża. A to jest krótka książka, więc stwierdziłam, że chciałabym ją przeczytać po angielsku. I oglądałam już film, także wiem tutaj mniej więcej, jaka jest fabuła. Jest bardzo poruszający, także polecam obejrzenie go. I tam Emma Watson, także myślę, że to jest kolejny argument za. Mamy tutaj Charlie'ego, który jest w pierwszej klasie liceum i próbuje się odnaleźć po prostu w tym świecie całym jako no, dorastający młody człowiek, jako nastolatek. I ta książka jest napisana jakby w formie listów, które on pisze do swojego przyjaciela. I ona często się pojawia w tych takich zestawieniach, czy na TikToku, czy gdziekolwiek. Najlepsze książki dla nastolatków, czy też książki, które każdy taki no, młody, dorastający człowiek powinien przeczytać, także to jest powód, dlaczego ją chciałabym przeczytać. I mam tutaj też Wśród płonących kwiatów Samanthy Shannon. To jest książka z uniwersum z serii Korzenie Chaosu, chyba tak ona się nazywa, czyli no Dzień Nastania Nocy i Zakon Drzewa Pomarańczy. Tutaj akurat akcja rozgrywa się przed Zakonem Drzewa Pomarańczy, z tego co słyszałam 2 lata wcześniej? Mniej więcej. Natomiast tak, tutaj skupiamy się na Marosie chyba i na Iskalinie? Jaskalinie? Nie wiem. Tak, że mega się cieszę, że ją mam, bo wyszła ona niedawno i no ja uwielbiam Zakon Drzewa Pomarańczy i uwielbiam Dzień Nastania Nocy. To jest moje pierwsze epic fantasy, <laughs> które przeczytałam w całym swoim życiu. Na pewno nie ostatnie, ale póki co jedyne. Że tak, to są nowe pozycje na mojej półce. Dalej czytam ten drugi tom Podzielonych i to jest pierwszy raz w moim życiu, kiedy zawiodłam się na Nealu Shustermanie, bo jednak nie do końca rozumiem, dokąd ta cała akcja tam zmierza i do końca o co tam chodzi. Na razie nie jestem jeszcze zniechęcona do tego, żeby czytać kolejne tomy, bo też zawsze jak oglądałam coś na temat tej serii, czy u Zaksiążkowanych, czy na jakichś innych kanałach, to po prostu słyszałam, że drugi tom jest najgorszy właściwie. Tak mi się kojarzy.